Dobry wieczór Państwu, Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice. Witam serdecznie. Biesiada Karpacka 2025 roku. Przeżyjmy to jeszcze raz w Chorkówce. Biesiada Karpacka 2025 roku w Chorkówce przeszła do historii tego wczorajszego dnia. Przygotowano moc atrakcji przez organizatorów imprezy, m.in. występ zespołu Zazula, występ zespołów ze Słowacji, występ zespołu Indygo z zespołem instrumentalnym i oczywiście na bis Biesiada Karpacka 2025 roku na bis pokażemy Państwu koncerty muzyczne największych gwiazd polskiej sceny muzycznej. Na scenie wystąpił Paweł Gołecki z zespołem Raz po góralsku na całego dla mieszkańców Chorkówki. Biesiada Karpacka 2025 roku w Chorkówce. Przeżyjmy to jeszcze raz. Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Szybując nad chmurami twoja twarz, pod mymi powiekami. Kiedy ty jesteś tam, a ja stęsknię się, pokochaj mnie, Ewo, zaprowadź pod rajskie zakazane drzewo i twojej miłości nigdy więcej tak. I razem Twojej miłości daj mi poznać smak, choćbym w życiu miał i kochać nigdy więcej tak.
Tak się bawiła Chorkówka na koncercie Pawła Gołeckiego z zespołem, a główną gwiazdą wieczoru tegorocznej Biesiady Karpackiej 2025 roku w Chorkówce był znany, legendarny zespół Papa D z Pawłem Stasiakiem. Na pewno kojarzycie Państwo. Naj, naj, najpiękniejszą byłaś tam. Pisałem wiersze. Naj, naj, najwspanialej całowałaś. Czy gdzie jest Ola? Olala! Czy ktoś widział Olę Maj? Czy Tora Tora? I wiele innych znanych przebojów. Tak się bawiła Chorkówka i okolice na koncercie zespołu Papa D w ramach Biesiady Karpackiej 2025 roku w Chorkówce. Super koncert godny polecenia w waszych miastach. Polecam koncert zespołu Papa D. Warto się wybrać, posłuchać i powspominać starych przebojów. Zapraszam do oglądania.
Zaśpiewamy?
Jej obraz wciąż przed oczami. Królowa fal, morskiej piany bal. Tańczy od lat wyobraźni świat. Czas wszystkim dam. Jej obraz wciąż przed oczami mam. Królowa fal, morskiej piany. Tańczy od lat wyobraźni świat. Rysowałem serca dwa, pytałaś, po co to robię. O, chciałaś, masz, tylko co mocno. Pora już wbrew wzdychać, ach i ech, nie dostrzegał jej zalet nikt. Wciąż stroiła się, cały dwór z jej manier się śmiał. Trwało to wiele lat, nazbierało się. Było tak, uwierzcie, że dobrze to i skończyło się. Mona Lisa byłaś mi, marzyłem tylko o tobie. Rysowałem serca dwa, pytałem. Chciałaś, masz, tylko co. Pora już skończyć to. Jacek gitara. Powtórzymy mocno.
Chciałaś, masz, tylko co.
Jeszcze raz.
Pora już skończyć to.
Jak najgłośniej.
Chciałaś, masz, tylko co.
Jeszcze mocno.
Pora już skończyć to.
Teraz na niej.
Chciałaś, masz.
Już skończyć to.
Tak się bawiła Chorkówka i okolice na koncercie zespołu Papa D w ramach Biesiady Karpackiej 2025 roku w Chorkówce. Cały stadion w Chorkówce wypełniony po brzegi. Oprócz koncertu Pawła Gołeckiego z zespołem i zespołu Papa D na scenie wystąpił zespół Kiriam, a tegoroczną Biesiadę Karpacką 2025 roku w Chorkówce zakończyła dyskoteka Pod Gwiazdami z DJ-em Olgą. Oprócz koncertów muzycznych nie zabrakło również dodatkowych atrakcji, dmuchanego placu zabaw dla najmłodszych, rękodzieła artystycznego, stoisk gastronomicznych, jak i handlowych, a także degustacji potraw kuchni regionalnej. Całą imprezę poprowadził najlepszy konferencjer, pan Bogusław Pacek, a o ścisłe bezpieczeństwo imprezy zadbała ochrona Nawigator, która również pozdrawia. Tegoroczna Biesiada Karpacka 2025 roku w Chorkówce bardzo udana, publiczność dopisała mimo upału, pogoda również dopisała. Polecam osobiście odwiedzić Chorkówkę. Bardzo fajna atmosfera, przyjazna atmosfera, bardzo fajna organizacja, bardzo fajni ludzie, no i bardzo dobre koncerty, jak co roku na Biesiadzie Karpackiej w Chorkówce. Chorkówka, do zobaczenia znów za rok i w imieniu organizatorów imprezy serdecznie zapraszamy wszystkich mieszkańców Chorkówki i okolic znów za rok na kolejną Biesiadę Karpacką w sezonie 2026 roku w Chorkówce. A teraz będzie fotorelacja z wczorajszej Biesiady Karpackiej w Chorkówce na stronie na Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice Chorkówka. Do zobaczenia. I teraz powoli przechodzimy do nadchodzących dożynek. Mamy sierpień, żniwa. Jadąc do Chorkówki widziałem już pierwsze kombajny, pierwsze żniwa, także dożynki już wkrótce się zaczną. Do zobaczenia! Szymon Konieczny, strona Facebooku Koncertomania Jasielska i okolice.
Słychać ach, ej, nie dostrzegał jej wcale nikt.
Stroiła się cały twór, normalnie się śmiał. Trwało to wiele lat, zbierało się. Było tak, uwierzcie, że dobrze to wystarczyło się.